Witam serdecznie na kanale IWI Tarot. Osoby spod znaku wagi. Witajcie kochani, Iwi się kłania. To czytanie jest dla Was na czas od 11 do 17 września 2023 roku. Pamiętajcie, że te czytania są ogólne i nie będą z każdym rezonowały. Nie będą współgrały z wnętrzem każdego z Was. <laughs> A jeżeli chcesz usłyszeć prywatne czytanie, czyli zgłosić się po takie czytanie do mnie, zapraszamy do kontaktu poprzez e-mail, który jest pod filmem. Już teraz zaznaczę, że <clears throat> nie mam żadnego cennika. Cennik ustalasz Ty. Naprawdę nawet nie wiem, są osoby, które się do mnie zgłaszały, dobrze wiedzą, o czym mówię. Od nich zależy kwota, jaka do mnie przychodzi. Także chodzi o tą równowagę, równowagę energetyczną. Myślę, że wiecie, o co chodzi. No dobrze, to tyle w ramach wstępu. Zaczynamy, kochani, co u Was, co do Was przyjdzie w tym tygodniu. Co dla wagi? Co dla wagi na ten tydzień? No, zobaczmy. Główna energia. Co Cię ucieszy, co zasmuci. Ostrzeżenie. Niespodzianka. Co w miłości i w pracy. Przy tej okazji powiem, że czytania na miłość dla singli i osób w związkach do końca 2023 roku są u mnie już na kanale dostępne. Linki są pod każdym z filmów. No dobrze, i jeszcze rada. I odpowiedzi anielskie. Ok.
Zaczynamy więc od głównej energii dla Ciebie, Wago. Mamy Króla Mieczy. Przede wszystkim to urzędnik. <laughs> Tak powiem, to urzędnik. To ktoś, z kim będziesz być może podpisywać umowę. No, nie wiem, czego będzie dotyczyła. W każdym razie jakieś takie dokumenty do podpisania. Będziesz załatwiać sprawy urzędowe w tym tygodniu. Dobry tydzień na takie sytuacje bynajmniej. Waga. Dlaczego Król Mieczy w ogólnej energii? No. Mam wrażenie, że Wago, tutaj ten tydzień będziesz miała, czy będziesz miał okazję skończyć jakieś sytuacje, coś się zawali, jakieś stare struktury, cokolwiek to dla Ciebie nie znaczy. Być może chodzi o rozwód, być może chodzi o ślub cywilny, a może zwalniasz się z pracy, podpisując umowę. Może zatrudniasz się. W każdym razie myślę, że tutaj dojdzie do pokojowych rozwiązań, mimo że mogą trudno, ciężko wyglądać, tutaj takie obawy widzę, ale tutaj się fajnie wszystko poukłada, odejdziesz od tej, będziesz mieć okazję odejść od tego zmęczenia. Myślę, że ten tydzień będzie jakby ostatnim tygodniem, który cię wymęczy na maksa. Ale to już jest koniec. Coś się burzy, coś się kończy, stare, stare odchodzi, nowe przychodzi. Tak bym to widziała. No to w tym tygodniu macie 15 września, jest od 15 września to nowy rok numerologiczny. To takie, wiecie, zamykanie czegoś na ostatni guzik i rozpoczęcie coś nowego, więc tutaj w Twoim wypadku tak to właśnie wygląda. Poprzez jakieś urzędy. Kończysz jakieś stare sprawy, będziesz miał, czy będziesz miała okazję to zrobić, by rozpocząć coś nowego w swoim życiu. No dobrze, co Cię ucieszy?
Siódemka kielichów. No, siódemka kielichów. No widzę kogoś, kto tutaj myśli, myśli, co zrobić w danej sytuacji. Tyle możliwości, a ja nie wiem co. Którą wybrać. Jak to waga? <laughs> Nie potrafi się zdecydować, ale zobaczmy. Siódemka kielichów. Nik. Dwójka kielichów. I znowu tutaj sprawy urzędowe. Dojdzie do spotkania, gdzie będziesz podpisywać jakieś umowy. W urzędzie. Odchodzisz od tego pustelnika, od energii pustelnika, gdzie czułeś, czy czułaś się osamotniona. Ucieszy cię fakt, że coś rusza z miejsca, że wreszcie podejmujesz decyzję i dochodzi do spotkania. Tutaj możesz zakochać się, możesz wyjść za mąż, czyli tutaj chodzi o ślub cywilny. Tu jest twoja energia, wago moja droga, jako sprawiedliwość. Jakaś sprawiedliwość do ciebie przychodzi, w końcu się doczekasz. A może chodzi po prostu o dogadanie się, może jakąś spółkę wchodzisz, <clears throat> zaczynasz jakiś etap w swojej karierze poprzez podpisanie jakiejś umowy. Co cię zasmuci? Co cię zasmuci? Czwórka kielichów? Co cię zasmuci? Myślę, że za bardzo myślisz na jakiś temat, analizujesz coś i tworzysz w głowie. O co chodzi z tą czwórką kielichów? No, zasmuci cię. Będziesz musiała coś zostawić, odciąć ze swojego życia. No, wybierając coś, musisz zostawić coś, czyli to, co już nie służy, ludzi, sytuacji, odcinasz, zrywa się kontakt i to cię smuci. Tak to tutaj widać. Bardzo to będziesz przeżywać.
Ostrzeżenie. Król Pentakli. O co chodzi z tym królem Pentakli? To może być szef, to może być mąż. No ktoś przy kasie, ktoś, kto jest decyzyjny. O co chodzi? Król kielichów. As buław. Jakie jest ostrzeżenie? Ostrzeżenie jest przed tymi dwoma panami, bym powiedziała. Każdy będzie chciał czegoś od ciebie. Może to być szef, może to być mąż, może to być znajomy, ktoś, kto widzi interes związany z tobą. Będą cię namawiać do szybkich decyzji. Każdy w swoją stronę będzie ciągnął. To jest ostrzeżenie przed czymś takim. Nie daj się wmanewrować w jakąś sytuację. Myślę, że ty to wyczujesz. Myślę, że intuicję masz dobrą, Wago. Także no, uważaj na dwóch mężczyzn. Mogą to być kobiety w tych energiach. Tak jak królowa kielichów, królowa czy król kielichów. To jest ktoś, kto... No to jest, w tej pozycji to są ludzie fałszywi. Król kielichów tutaj w tym momencie to jest ktoś, kto pomaga normalnie. Ktoś, kto jest bezinteresowny. A tutaj ostrzeżenie jest przed tym, że możecie namawiać do alkoholizmu. <laughs> Sorry, ale tak mi się skojarzyło z tym kielichem tutaj wyluzowania. No tak jakoś nie wiem, czy to komuś będzie pasowało. W każdym razie uważajcie na tego kogoś, kto będzie namawiał cię, nie wiem, żebyś wyluzował, czy wyluzowała, byś Odeszła od swoich planów i spotkała się z nim na przykład, czy spotkał. Tutaj król denarów z kolei to może być szef firmy również. To może być ktoś, co twardo stoi na ziemi, ktoś, kto no jest szefem jakiejś firmy, czy ma te pieniądze, jest decyzyjny, ale też chce cię wykorzystać w jakiś sposób. Buławy to ogień, to seks, buławy to, no wiecie, i tutaj tarot mówi, miejcie się na baczności, bo tutaj ktoś chce cię wykorzystać w sposób, jaki może cię spalić, bym powiedziała. Jak szybko coś się zacznie, tak szybko się coś skończy. Jaka jest niespodzianka? Odejdziesz od sytuacji, które ci nie służą. W ósemce kielichów. Ósemka kielichów mówi o przeprowadzce. Ósemka kielichów mówi o odejściu z relacji, gdzie już nic się nie dzieje. Ósemka kielichów mówi, że się przeprowadzasz od rodziców, na przykład do internatu. Lub zmieniasz pracę. No cokolwiek to jest, ty odchodzisz. Niespodzianka. Coś ucieszysz się tym odejściem. Poczujesz wolność, będziesz czuć, będziesz bronić swoich przekonań, siebie. Nie pozwolisz, żeby ktoś ci tutaj narzucał coś. Królowa buław to jest kobieta, być może będziesz się bronić przed kobietą. To jest szefowa, to jest żona, to jest ktoś, kto no, lubi rządzić. Ale ty sobie nie pozwolisz. Odchodzisz od kogoś, od czegoś. Co w miłości? Zobaczmy. Co w miłości? Dziewiątka buław. Dziewiątka buław mówi o tych lękach. Przepraszam, pomyliłam z <laughs> mieczami. Nie, bo właściwie to powiedziałabym, a może masz jakieś obawy.
Dlaczego? Tutaj widzę zmęczenie jakimiś sytuacjami. Masz obawy, boisz się, jesteś po jakimś może rozstaniu, być może po rozwodzie, być może po ktoś dał ci w kość, nie wiem, po kłótniach jakichś. Ale ty widzisz tutaj jakby furtkę do czegoś nowego, do nowej miłości, do nowej relacji. Niezależnie, czy jesteś singlem, czy jesteś rozwodnikiem, czy jesteś w związku. Odchodzisz od sytuacji, która ci nie służy. Ta ósemka kielichów o tym mówi. I przychodzisz, nie wiem, czy ty jesteś tą królową kielichów, która po prostu da się sytuacji, która się dzieje wokół, czy idziesz w kierunku tej królowej kielichów, więc ty będziesz musiał, czy będziesz musiała wiedzieć, o czym mowa. W każdym razie mam wrażenie, że tutaj w tym tygodniu odchodzisz w stronę i właśnie cel jest bliski, cel jest bliski. Wiesz, że już niedługo coś się w twoim życiu zmieni na lepsze w miłości. W trójce buław widzimy tutaj nowe drzwi, które otwierasz. Być może spotkasz kogoś nowego, być może wyjedziesz gdzieś, być może będą sytuacje, gdzie spotkasz kogoś nowego do związku. Albo w końcu spotkasz się z kimś, z kim widzisz siebie, z tą osobą. Więc tutaj jest właśnie, są te nowe możliwości. Jeżeli jesteś w związku, to no, ten związek się jakby naprawiać będzie. A co w pracy? As pentakli. Nowe, nowe, moi drodzy. Nowa praca, nowa firma, nowa propozycja pracy, nowa spółka. Każdy z Was wie, o czym jest teraz mowa.
Może się przeprowadzasz, proszę, słoneczko. No. <laughs> I biała karta. Słuchajcie, macie nowe możliwości dotyczące pracy. Być może się przeprowadzasz, być może jesteś zmęczony już oczekaniem na coś. W każdym razie to się kończy. Ale tutaj jeszcze są dużo Twoich decyzji przed Tobą. Przez to jest ta biała karta, ponieważ, no cóż, coś jest w kreacji. Coś się zadziewa teraz. I od Ciebie będzie zależało, jak ta Twoja przyszłość będzie wyglądała. Jeśli chodzi o karierę. No dobra, patrzmy, jaka jest rada dla Ciebie. Paź kielichów. Przyjmij tą propozycję z odwagą, z wiarą. Myślę, że intuicja pomoże Ci podjąć dobre decyzje. Tutaj ta karta mówi o nowych doświadczeniach emocjonalnych, o romantycznych spotkaniach, wydarzenia towarzyskie lub zaproszenia na spotkania, zwiększone zdolności parapsychologiczne. No, przesłania dotyczące związków. Także słuchajcie, nowe, wszystko nowe, coś się od nowa zaczyna kręcić. Nowi ludzie, nowi znajomi, nowe propozycje, czy to pracy, czy to związków, no tak tutaj właśnie też wygląda, nie? Rada, przyjmij tą propozycję. Myślę, że będziesz wiedział, czy będziesz wiedziała, co zrobić w danej sytuacji. Pomału idziesz w dobrym kierunku. Idź tą drogą, którą już podjęłaś, czy podjąłeś. <laughs> Jeszcze będą wybory przed tobą. Wybór jednej drogi, czy drugiej drogi, ale to jeszcze, jeszcze trochę. W każdym razie pomału realizuj swoje marzenia. Podejmij rękawice. <laughs> No dobrze. A co mają aniołki do powiedzenia? Pokojowe rozwiązanie. Pokojowe rozwiązanie. Zobaczmy, o co chodzi.
No nie mogę znaleźć. <laughs> A już mam. Wyzwania, które przed Tobą ostatnimi czasy stawały, nareszcie dobiegną końca. Konflikt zniknie i w krótkim czasie zostanie zastąpiony harmonią. Wszyscy będą podzielali poczucie spokoju, nawet jeśli część z tych osób nie do końca się z tym zgadza. Wszelkie konflikty zostaną rozstrzygnięte na Twoją korzyść. Może to oznaczać sprzeczkę z pracodawcą, zmagania prawne, arbitrażowe, załatwienie spraw oraz konflikt z rodziną i przyjaciółmi. Bądź skłonny do przebaczania i wykazywania zrozumienia w stosunku do tych, którzy byli w błędzie. Pozwól, aby zapanował spokój, jednocześnie będąc łaskawym i pozwalając innym zachować godność. <laughs> No dobrze. Kochani moi, ja życzę Wam spełnienia marzeń. Niech się Wam wiedzie, moi drodzy. I trzymajcie się. Do następnego razu. Pa.